Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Do naszego studia Instytutu L B Medical zapraszamy ekspertów, z którymi będziemy rozmawiać na temat choroby von Willebranda. Inicjatorem tego cyklu edukacyjnego jest Polskie Stowarzyszenie Chorych na Hemofilię. Dzisiejsze spotkanie poświęcimy na rozmowę o diagnostyce tej choroby. Ja nazywam się Marta Domańska i reprezentuję Instytut L B Medical. Są z nami dzisiaj eksperci, doktor Magdalena Górska-Kosicka z Kliniki Zaburzeń Hemostazy i Chorób Wewnętrznych Instytutu Hematologii i Transfuzjologii w Warszawie.
Witam Państwa serdecznie.
Jest również z nami doktor Andrzej Mital z Kliniki Hematologii i Transplantologii z Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku, Uniwersytetu Medycznego w Gdańsku. Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie.
I tak jak już wspominałam, będziemy rozmawiać dzisiaj o chorobie von Willebranda. Pani doktor, proszę powiedzieć, co to jest, co to jest za schorzenie, czym się charakteryzuje?
Choroba von Willebranda należy do najczęściej występujących osoczowych wrodzonych skaz krwotocznych i charakteryzuje się deficytem lub nieprawidłową budową i w związku z tym nieprawidłową funkcją czynnika von Willebranda. Czynnik von Willebranda jest osoczowym białkiem, które uczestniczy w procesie krzepnięcia krwi i on ma dwie funkcje w tym procesie krzepnięcia. Uczestniczy w tak zwanej hemostazie pierwotnej, czyli tworzeniu tego pierwotnego skrzepu płytkowego, gdyż jeżeli dojdzie do uszkodzenia naczynia, to w pierwszym elementem takim zmniejszającym wypływ krwi jest skurcz tego naczynia. Następnie w miejscu uszkodzenia naczynia zaczynają gromadzić się płytki krwi. I właśnie czynnik von Willebranda jest jakby taką kotwicą, która z jednej strony wyłapuje płytki krwi i powoduje, że one się przyklejają do tego, tej ściany naczynia, a z drugiej strony on sam łączy się z włóknami kolagenowymi, które są w tej uszkodzonej ścianie naczynia. I w ten sposób tworzy się ten pierwotny czop płytkowy. On hamuje na chwilę krwawienie, jednak jest nietrwały. I aby doszło do takiego stałego, trwałego zahamowania krwawienia, musi dojść do aktywacji osoczowego układu czynników krzepnięcia, które stanowią białka występujące w formie nieaktywnej i w momencie inicjacji krzepnięcia te białka kaskadowo się aktywują. I czynnik von Willebranda tworzy taki kompleks jednym z tych osoczowych czynników krzepnięcia z czynnikiem krzepnięcia osiem i powoduje, że okres półtrwania tego czynnika w krwiobiegu wydłuża się. Jeżeli zaczyna nam brakować czynnika von Willebranda, wtórnie brakuje nam też czynnika krzepnięcia osiem i ten proces krzepnięcia nie przebiega prawidłowo, ta kaskada zatrzymuje się i w związku z tym nie ma utworzenia tego mocnego fibrynowego skrzepu, dochodzi do nawrotu krwawienia i występują objawy skazy krwotocznej.
Czyli rozumiem, że jeżeli nie mamy tego czynnika, to jeśli skaleczymy się, to nie, nie będzie to zasklepione strupkiem, tylko ta krew będzie cały czas się sączyć. Tak bardzo.
Tak, u osób z chorobą von Willebranda po skaleczeniu dochodzi do przedłużonych, obfitych, długotrwałych krwawień. I jest to jedno, jeden z objawów choroby.
Jak rozpoznać, panie doktorze, symptomy choroby, na co najbardziej zwrócić uwagę?
No, objawy są bardzo charakterystyczne. Niestety w Polsce ta choroba jest rozpoznawana rzadziej i w statystykach dominuje hemofilia czy A, czy B, bo nie myśli się o tej chorobie. Natomiast objawy to głównie jest tak zwana skaza skórno-śluzówkowa, czyli skłonność do podbiegnięć krwawych. U kobiet obfite, przedłużone miesiączki, powodujące nawet niedokrwistość, krwawienia na przykład po ekstrakcji zęba, długie krwawienie po skaleczeniu, skłonność do podbiegnięć krwawych, czyli nawet niewielki uraz powoduje powstawanie tak zwanych siniaków, czyli podbiegnięć krwawych. I to są takie główne objawy kliniczne. Trzeba zwrócić uwagę, że choroba ma uwarunkowanie genetyczne, a więc jeśli w rodzinie występowała choroba von Willebranda, to bardzo nam to ułatwia diagnostykę, tak? Czyli w tym kierunku diagnostycznym idziemy. No i oczywiście, no jeśli są takie objawy kliniczne, najczęstszymi pacjentami są pacjentki. Jest to oczywiście związane z nadmiernymi miesiączkami i utratą krwi i wtórnie utratą żelaza, czyli tak zwana niedokrwistość syderopeniczna występuje. No i jeśli jeszcze dodamy do tego te objawy, o których ja mówiłem, dodatkowe, no to należy wszcząć taką diagnostykę w kierunku choroby von Willebranda. Jeśli chodzi o diagnostykę, to oczywiście są badania wstępne. Wykonujemy przynajmniej trzy badania, czas okluzji, który dostępny jest w większości laboratoriów i ten czas będzie wydłużony w większości typów choroby von Willebranda. I oznaczamy oczywiście czynnik von Willebranda i oznaczamy jako białko, czyli ilość tego czynnika von Willebranda i oznaczamy funkcję czynnika von Willebranda, bo jak pani doktor wspomniała, że ta choroba może mieć charakter albo taki niedoborowy, że nie ma tego czynnika von Willebranda, albo może mieć charakter, że ten czynnik von Willebranda jest, ale funkcja jest zaburzona, czyli badamy aktywność czynnika von Willebranda i badamy antygen, czyli ilość tego czynnika von Willebranda.
Czy ta diagnostyka jest trudna? Czy jest dużo osób, które nie wiedzą o tym, że są chore?
No, czy, no niestety trzeba też przyznać, że No, pacjent nie będzie sam się diagnozował, on się zgłosi do lekarza z powodu pewnych objawów i na taki najlepszy przykład to jest właśnie kobieta z niedokrwistością, z niedoboru żelaza. No i zgłasza te objawy, ale nie zawsze za tym idzie wszczęcie diagnostyki. No tu należy podkreślić, że te, to, ta diagnostyka absolutnie nie jest możliwa w warunkach podstawowej opieki zdrowotnej. Ona musi być przeprowadzona już w warunkach poradni wysokospecjalistycznej, poradni hematologicznej.
Jeżeli kobieta czy mężczyzna, bo już tutaj doszliśmy do tego, że chorują zarówno kobiety, jak i mężczyźni, zaobserwują u siebie pewne objawy, to idą do lekarza P O Z-u i dopiero ten lekarz ich kieruje dalej, tak?
Tak.
I jak to wygląda w praktyce, pani doktor?
W praktyce to zależy też od stopnia ciężkości skazy krwotocznej. Najczęściej jest tak, że te ciężkie postacie skazy krwotocznej ujawniają się już we wczesnym dzieciństwie i wtedy takim lekarzem, pierwszym lekarzem kierującym jest lekarz pediatra, który kieruje dziecko do poradni hematologicznej dla dzieci, a najczęściej zgłaszają się do niego rodzice zaniepokojeni, że dziecko siniaczy się, że ma krwawienia z nosa, czy jak się skaleczy, jest krwawienie trudne do opanowania. Część rodzin jest takich, w których ta skaza jest już zdiagnozowana i rodzice wiedzą, że mogą mieć dziecko obciążone skazą krwotoczną i po urodzeniu też albo dziecko jest od razu badane, albo jest skierowane do ośrodka hematologicznego. To też zależy od stopnia ciężkości skazy i, i, i wtedy tam ustalane jest rozpoznanie. Nieco inaczej wygląda w przypadku tych postaci łagodnych, zwłaszcza tam, gdzie nie ma dodatniego wywiadu rodzinnego i kiedy no nie do końca nie wiadomo, y, że taka skaza w tej rodzinie występuje i że ten pacjent rzeczywiście tą skazę ma. I w, tej, w takim przypadku najczęściej albo jest to, są to objawy, które zaczynają niepokoić pacjenta, że na przykład powtarzają się krwawienia z nosa, są przedłużone krwawienia z ran, jest skłonność do siniaczenia. Pacjent zgłasza się do lekarza pierwszego kontaktu, dostaje skierowanie do poradni hematologicznej. Albo może być też tak, że to kieruje właśnie ginekolog, bo wiele, wiele ko- kobiet z łagodnymi postaciami kierowanych jest właśnie do poradni hematologicznej przez ginekologów, gdzie powodem jest, są obfite miesiączki, wykluczone są przyczyny ginekologiczne i zazwyczaj ginekolog wtedy no, poszukuje już hematologicznych przyczyn krwawień i kieruje tą pacjentkę do poradni. I może też być taka sytuacja, że pacjent ma wykonywany zabieg operacyjny i albo przed zabiegiem są jakieś nieprawidłowości w tych tak zwanych przesiewowych testach hemostazy i pacjent jest kierowany do poradni, albo może, może być tak, bo nie wszystkie skazy krwotoczne, w tym łagodne postacie choroby von Willebranda, dają te tak zwane odchylenia w przesiewowych testach hemostazy. I w takich przypadkach najczęściej pacjent jest poddawany zabiegowi, po zabiegu obserwowane jest wzmożone krwawienie i taki pacjent wypisywany jest też z zaleceniem konsultacji w poradni hematologicznej lub przy większym nasileniu skazy ta konsultacja, prawda, odbywa się jeszcze na oddziale, kiedy jest krwawienie trudne do opanowania. Także te drogi takie no, mogą być różnorodne tego pacjenta.
A kto choruje i dlaczego chorujemy na, na tę skazę? Czy to jest wiadome? Tak jakby to Państwo mogli wytłumaczyć.
No to jest, to jest większość choroby von Willebranda, to są przypadki uwarunkowane genetycznie. Co prawda wyróżniamy również bardzo rzadką postać, tak zwany nabyty zespół von Willebranda, który między innymi występuje w chorobach autoimmunologicznych, w nowotworach, ale to jest taki margines. Większość to jest genetycznie uwarunkowana choroba i tak jak pani doktor tu wspomniała, bardzo ważny jest ten wywiad rodzinny, bo no, to w rodzinach właśnie występuje, chorują w przeciwieństwie do hemofilii i kobiety, i mężczyźni. Natomiast tak jak wspominałem wcześniej, że głównie trafiają do nas pacjentki z powodu niedokrwistości spowodowane, spowodowanej nadmierną utratą krwi miesiączkowej. Także u kobiet w sumie to do, do, szybciej dochodzimy do rozpoznania niż u mężczyzn. U mężczyzn no, na przykład takim bodźcem do wszczęcia diagnostyki jest ekstrakcja zęba i bardzo długie krwawienie po tej ekstrakcji, czy jakiś uraz, tak, czy operacja i niemożność zahamowania krwawienia. Natomiast chorują i mężczyźni, i kobiety.
Jeśli na przykład lekarz pierwszego kontaktu, lekarz P O Z-u nie jest za bardzo skłonny do tego, żeby przekazać tego pacjenta dalej, jak możemy spróbować porozmawiać z nim i, i, i przekonać go do tego, żeby...
No nie mamy możliwości praktycznie, bo to ten lekarz decyduje o skierowaniu do specjalisty.
Mhm.
No niestety część pacjentów, którzy nie mogą uzyskać takiego skierowania, tu jeszcze przed nagraniem rozmawialiśmy o terminach wizyt do poradni hematologicznych, które opiewają w naszych województwach na lata.
Mhm.
No więc czasami pacjenci po prostu sami wykonują na własny koszt te badania.
A czy niezdiagnozowana choroba von Willebranda może być groźna dla zdrowia?
Choroba von Willebranda jest to skaza krwotoczna. Charakterystyczne dla skaz krwotocznych są samoistne w ciężkich postaciach lub pourazowe krwawienia. Więc oczywiście, jeżeli pacjent żyje w nieświadomości, że ma chorobę von Willebranda, dozna ciężkiego urazu, czy będzie miał wykonany zabieg operacyjny, gdzie ktoś przeoczy, że są nieprawidłowości w wynikach przesiewowych testów hemostazy, czy te testy nie zostaną wykluczone, czy nie zostanie nawet dokładnie zebrany wywiad, gdyż tak naprawdę w chorobie von Willebranda bardzo ważne jest to dokładne zebranie tego wywiadu medycznego i dopytanie tego pacjenta o wszystkie takie objawy, o których tutaj wcześniej rozmawialiśmy, to wtedy oczywiście poddanie takiego pacjentowa, pacjenta zabiegowi stanowi dla niego zagrożenie życia, wykrwawienia się podczas zabiegu.
A czy uważacie Państwo, że stowarzyszenia takie jak Polskie Stowarzyszenie Chorych na Hemofilię może tutaj być wsparciem również dla takich osób, które szukają informacji i jakimś drogowskazem do tego, co robić?
Stowarzyszenie Chorych na hemofilię i pokrewne skazy ma wiele materiałów edukacyjnych, z których rzeczywiście pacjent może skorzystać, uzyskać informacje takie, których nie zawsze uzyska od lekarza pierwszego kontaktu, a które może uzyskać w poradni hematologicznej, do której będzie musiał poczekać. Więc jak najbardziej jest to, myślę, że strona stowarzyszenia, na której właśnie są dostępy do tych wszystkich materiałów, stanowi jak najbardziej ważne miejsce, gdzie należy tych informacji poszukiwać, zwłaszcza że są zawsze publikowane te materiały zawsze są konsultowane przez lekarzy i są rzeczywiście wiarygodne. Także zachęcam właśnie do korzystania z tych materiałów umieszczonych na stronie stowarzyszenia, a nie poszukiwania w wyszukiwarce Google, gdzie nie zawsze te informacje będą wiarygodne, a wręcz przeciwnie, prawda, mogą nastraszyć pacjenta lub go źle ukierunkować.
To ja tak na podsumowanie jeszcze, panie doktorze, proszę powiedzieć, jeśli mamy jakie symptomy, na co naj-, zwrócić uwagę, z czym udać się do lekarza, żeby, żeby tę chorobę zdiagnozować.
Przede wszystkim ten wywiad rodzinny i jeśli u pacjenta występuje, występują tak zwane wiodące objawy skazy krwotocznej, czyli skłonność do podbiegnięć krwawych, długie krwawienie po skaleczeniu, długie krwawienie po nawet niewielkich zabiegach, na przykład stomatologicznych, no i oczywiście u kobiet nadmierne miesiączki, no to jeśli też i krwawienia z nosa, o których my nie powiedzieliśmy, też jest, są dość częstym objawem. Jeśli te objawy występują łącznie, to jak najbardziej należy wszcząć diagnostykę. Natomiast jeśli są to izolowane objawy, na przykład jeśli jest tylko krwawienie z nosa, to oczywiście pierwsze, co należy zrobić, skierować pacjenta na konsultację laryngologiczną, czy na przykład nie ma nadmiernie rozbudowanego splotu takiego naczyniowego w nosie i to samo dotyczy miesiączek. Jeśli są to tylko miesiączki obfite, a nie ma innych objawów, no to oczywiście ginekolog. Natomiast jeśli dwa, trzy objawy, o których mówiłem, występują, to należy tą diagnostykę wszcząć, która nie jest trudna, tak? Bo praktycznie to, co mówiliśmy wcześniej, to jest wykonanie no, trzech badań i na podstawie tych trzech badań możemy rozpoznanie ustalić. Natomiast no, ważne jest, że na podstawie jednego oznaczenia nie dokonujemy rozpoznania. Przynajmniej dwukrotnie wykonujemy te badania, tym bardziej, że aktywność i ilość czynnika von Willebranda uwarunkowane jest między innymi takimi czynnikami jak stres czy posiłek, czy infekcja, że ten czynnik będzie fałszywie zawyżony w tych sytuacjach. No więc dlatego w takich sytuacjach jak infekcja na przykład, no nie wykon- tak samo dotyczy to ciąży. To jest nasz duży problem, bardzo duży problem, że ginekolodzy kierują do nas w okresie ciąży pacjentki. To jest najgorsze, co się może zdarzyć, <laughs> dlatego że w ciąży ten czynnik von Willebranda w sposób fizjologiczny ulega podwyższeniu aktywność i antygen. Czyli to nie jest okres na diagnostykę i zawsze jesteśmy źli, że wcześniej ta pacjentka nie została skierowana do nas. Także tą diagnostykę praktycznie my dokonujemy po ciąży dopiero.
Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę. Jeśli macie Państwo jakieś pytania do naszych ekspertów, to wielka prośba o napisanie ich w wiadomości prywatnej. Odpowiedź na te pytania znajdziecie Państwo pod tym filmikiem w formie komentarza. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.